Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
Dzień dobry guys, witam Wam w tym dniu pięknym, walentynkowym, pełnym miłości, który na pewno wiele z Was nie lubi. Bo teraz widzę, wszystkie moje koleżanki rzucają na stories Fuck Valentine's Day! Aaaa! Ja też kiedyś nie lubiłam, ale teraz lubię, bo mam chłopaka. Ale nawet jak nie miałam chłopaka, to szczerze walentynki nie były takie złe. Po prostu mówiłam, że nie lubię, bo wszyscy ich nie lubili, ale ja lubiłam, bo to był taki dzień dla siebie. Więc jak nie macie walentynka w tym roku, to bądźcie swoim walentynkiem, tak jak ja, przez bardzo długi czas.
Preparation, good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
To się dzieje, kiedy się je śniadanie z Pusheen Girl, całe jajko mi wpadło tutaj. Uuu, ciociu, wysprzątasz, please? Jest leciutki stres, dlatego że obudziłam się 2 godziny później niż chciałam się obudzić. Chciałam się obudzić o 10, ale obudziłam się o 12. Jest właśnie 13:26, mam godzinę i 10 minut, żeby się wymalować i ubrać i nagrać shorta i wszystko ogarnąć. I jedziemy, jedyne co ja wiem, to to, że jedziemy do restauracji, którą zabukował bardzo wcześnie, ale zabukował ją tak wcześnie tylko dlatego, że zabukował ją bardzo późno. Mówiłam mu miesiąc przed walentynkami, jak chcesz bukować restaurację i chcesz jechać do jakiegoś fajnego miejsca, to bukuj to wszystko teraz, bo w czasie walentynek wszystko już będzie booked out i nie będzie miejsc. No i co? Nie posłuchał mnie, no i niestety nie było miejsca w tej restauracji, do której chciał jechać, więc jedziemy do takiej troszeczkę przeciętnej. Ale wiecie, nie będę komplainowała, jestem szczęśliwa, że chłop mnie gdzieś zabiera. Właśnie dostałam kwiatki od wujka Dominika, ale piękne! Tulipanki, są tulipanki, tak! Valentine's Tulips, ale jestem szczęśliwa. Mam tutaj jeszcze róże, które dostałam chyba z 2 tygodnie temu od chłopaka, które dalej stoją. I on mi też kupił kwiatki, bo widziałam, jak wracał ze sklepu. Ja nie wiem, gdzie ja te wszystkie kwiatki dam. Okej, moje brwi wyglądają okropnie, ale zdecydowałam, że po prostu nie będę wyglądała tak, jak chcę wyglądać. I że to nie jest moja wina. Nawet, że to jest moja wina, ale nie chcę się stresować, więc mówię po prostu, że to jest jego wina, a nie moja. I to trochę do dupy, bo zawsze chcę wyglądać jak najlepiej. I lubię się malować tak w spokoju, z matchą. Akurat matcha mi się skończyło. I chcę tak, wiecie, fajnie, vibey, ale niestety dzisiaj po prostu nie mam czasu na nic. Pokażę Wam szybko mój outfit, bo mojego chłopaka jeszcze nie ma. Ja jestem pierwsza przygotowana, bo kazałam mu zmienić spodnie, bo ubrał dresy z koszulą i wygląda jak bałwan, więc kazałam mu się przebrać. Ale pokażę Wam teraz mój outfit. Makijaż mi wyszedł ok, na makijaż, który robiłam tylko z 15-20 minut. Celebrytka, kolczyki z serduszkami, srebrne oczywiście, bo jestem silver girl. Tutaj mam mój topik, jeden z ulubionych z Bershki. Mam <laughs> stringi Victoria's Secret, ale one nie wyglądają zbyt fajnie, więc je po prostu chowam. Mam taką Shortową spódniczkę z Bershki, którą kupiłam sobie na wakacje. Widzicie pewnie, że mam rajstopy i moje ulubione kozaki z River Island. Na to wszystko, ała, na to wszystko ubiorę chyba jeszcze płaszcz i tyle. I jestem gotowa, bo jest dość ciepło na polu, jest chyba z 13 stopni na walentynki. Ja jestem gotowa. Czekam na mojego chłopa. Nie wiem, gdzie on jest.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Byliśmy przed chwilą w Lululemon, bo mieliśmy jeszcze troszeczkę czasu przed restauracją, ale teraz już idziemy, bo teraz jesteśmy 10 minut spóźnieni, bo byłam w Lululemon. Ale patrzyłam na te Define Jackets i one są bardzo ładne, tylko że najmniejszy rozmiar to szóstka i na mnie są bardzo wielkie i chciałam różowe, a są tylko białe.
Thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Jestem właśnie w toalecie i drzwi są otwarte, więc jak ktoś wejdzie, to będzie mega wtopa, ale jest tutaj takie ładne, duże lustro, bardzo mi się podoba i się przeglądam już chyba z 10 minut i mój chłopak na mnie czeka, ale on też poszedł do toalety. Tam jest dla gents. Nie wiem, czemu tutaj drzwi są otwarte, ale toalety są bardzo ładne tutaj, muszę wam powiedzieć. Takie bougie i światło jest fajne. Mogę się przyglądać. To lustro jest najlepsze.
Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Byliśmy w Pandorze i kupił mi jeszcze Pandora Charms na prezent. Prezent dostałam, zanim wyszliśmy z domu. Nie patrzyłam jeszcze na niego, bo byłam in a hurry, byłam zajęta, musiałam szybko wyjść z domu, ale kupił mi kolejnego Pandora Charms. Chciał mi kupić takiego jednego, który miał taki napis moja żona, ale niestety nie mieli, więc kupił mi inny z czereśniami i dostałam jeszcze free Charmsa. Tylko że To nie jest taki chance dla mnie, więc może komuś to dam jako prezent. Nie wiem, zobaczymy. Ale też dawać prezent, który dostałam za free, który ja sama wybrałam, to trochę tak niefajnie. I w Arnocie są jakieś soft cookies. Jakieś interesujące ciasteczka.
Season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad
Zmieniłam zdanie. Kupiliśmy ciasteczka, których nawet nie widzieliście. Can I just show? Kupiliśmy dwa, bo jeden jest bardzo wielki i drugi też jest bardzo wielki i nie mieli dużego wyboru, więc kupiłam sobie tylko dwa tak na próbę. I to jest chyba nowe, bo
causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man.
strasznie leje na polu i troszeczkę utknęliśmy, bo on nie ma kluczy do domu i mieliśmy iść do niego, więc chyba po prostu po Primarku, bo jesteśmy teraz w Primarku. Pójdziemy, poczekamy na pociąg i pojedziemy do domu, do mojego domu, nie do jego domu, i otworzę moje prezenty. Ja zrobiłam dla niego kartkę, tylko że jeszcze nie jest skończona, więc nie mogę mu jeszcze dać, ale napisałam w środku strasznie długi tekst dla niego, więc nie mogę się doczekać, aż to przeczyta.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four.
Biegliśmy na pociąg, który okazał się nie być naszy, więc teraz czekamy kolejne 4 minuty na pociąg. No nie dużo, ale musiałam biec strasznie. I tu jest strasznie dużo ludzi i się na mnie dziwnie patrzą, bo nagrywam.
Day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Walentynki się skończyły na tym, że strasznie mnie brzuch rozbolał. Nie wiem, co się stało. Po prostu siedziałam w krześle normalnie z chłopakiem, gadaliśmy i nagle taki intensywny ból brzucha. Nie wiem, skąd on w ogóle przyszedł, ale wypiłam sobie miętę i ona troszeczkę pomogła. Więc nie mogłam niestety nagrać wam prezentów, dlatego że nie czułam się dobrze. Ale jestem tutaj dzisiaj i już wam pokazuję, co dostałam. Oczywiście wiem, że to są walentynki i że prezenty to nie najważniejsza rzecz na całym świecie, ale fajnie jest dostawać prezenty i fajnie jest też dawać prezenty, więc później wam też pokażę prezent, który mam dla chłopaka, który zapomniałam mu dać. Pierwsza rzecz to piękny bukiet róż. Patrzcie, jakie one są piękne. Kupił mi róże 2 tygodnie przed walentynkami, bo się troszeczkę pokłóciliśmy i kupił mi róże jako przeprosiny, ale kupił mi różowe, dlatego że powiedział, że czerwone są na walentynki i po prostu popatrzcie, jakie one są piękne. Lucky girl! One są piękne, po prostu wow. I tutaj mają jeszcze inne kwiatuszki. Kolejna rzecz to czekoladki Ferrero Rocher, które są w boksie serduszkowym. To jest po prostu urocze i to jest słodkie, że chodził i szukał tego, a nie kupił po prostu pierwszy lepszy. Szukał serduszka. Przedostatnia rzecz, bo tak, jest więcej.
Lego róże. Widziałam je na TikToku kilka tygodni temu i zrepostowałam jeden filmik, że o, imagine dostać to na walentynki. I jego siostra coś mi podpowiadała, że a, on ci kupił coś takiego, co widziałem, że repostowałaś na TikToku. Ja miałam takie, co ja repostowałam na TikToku? Van Cleefy? Birkin bag? Kupiłeś mi Birkin bag? Nie kupił mi Birkin bag, ale kupił mi przepiękne kwiaty Lego. Muszę je właśnie złożyć. Ja mu na urodziny kupiłam właśnie auto Lego, więc że to jest strasznie śmieszne, że obydwoje kupiliśmy sobie coś z Lego, ale ten bukiet jest przepiękny i śmiałam się, powiedziałam mu, że on mi tylko to dlatego kupił, żeby mi już nigdy prawdziwych kwiatków nie kupować, bo te nigdy nie zdechną. Nie zdechną, nie zwiędną. To są forever lasting flowers, ale serio, uroczy prezent. I kolejna rzecz, bo nie, to nie na tyle, to nie wystarczało. On powiedział, że nie, I am going full out, wszystko kupuję, co moja piękna Weroniczka chciała. Pandora. Mówiłam wam we vlogu, że idziemy teraz do sklepu Pandory. Kupił mi Charmsa. Kupił mi Charmsa na moją Pandorę. Już wam pokażę. Tutaj są wszystkie moje Charmsy. Kupił mi jednego, ale coś takiego była jakaś taka promocja, czy coś takiego, że jak spędzisz powyżej 60 euro, to dostajesz free Charmsa, więc mój free Charms wygląda tak. Tylko że to jest Charms dla mamy. Tutaj jest napisane I love you mom na tym Charmsie. Ale to jest nieważne, bo on i tak jest ładny. I tutaj jest Charms, który on mi kupił, tylko że chciał mi kupić jakiś inny. Chciał mi kupić taki moja żona jako żarcik, ale niestety nie było, no bo moja żona oczywiście, że wyprzedane jest na walentynki. I kupił mi czereśnie, bo je bardzo chciałam. Są urocze, są takie malutkie, są słodziutkie, pasują mi do paznokci. I mówiłam mu, ja wysłałam mu całą listę charmsów, których ja chcę i powiedziałam mu, że tak będzie wyglądała moja Pandora, że ja chcę, żeby miała taki srebrno-czerwony kolor theme. A to mu ja kupiłam mu bluzę z Adidasa, bo wiem, że on bardzo <laughs> lubi Adidasa, woli go niż Nike. I myślę, że kolor jest taki fajny, taki szaro-niebieski, taki, nie wiem, myślę, że ładnie będzie wyglądał. I z kapturem, bo wiem, że on lubi bluzy z kapturem. Ciocia Aga chciała, żebym mu kupiła bez kaptura, ale powiedziałam jej, że on woli z kapturami, więc to jest jego prezent i źle się troszeczkę czuję. Jest mój I'm insecure of my present, dlatego że on mi kupił 4 rzeczy, ja mu kupiłam tylko jedno.
Ja nie wiedziałam, że on mi tak dużo kupi. Serio? Zakończę film z pytaniem, które wiem będzie zadawane, bo już było zadawane wiele razy, kiedy Pusheen Boy pokaże swoją twarz. Musicie też zrozumieć, że ja jestem przyzwyczajona do kamery od bardzo małego wieku. Ja jestem przyzwyczajona do nagrywania, do pokazywania mojej twarzy. Pokazuję się tak, kiedy wyglądam jak kupa i mam korektor na twarzy, niewyblendowany i wyglądam po prostu okropnie, ale on nie jest do tego przyzwyczajony, on w ogóle nigdy, przede mną nigdy nie trzymał kamery w ręce, nigdy, on nie lubi sobie robić zdjęć, nic takiego. Robi sobie zdjęcia ze mną, ale tylko takie, gdzie przykrywam jego twarz, dlatego że on nie jest do tego przyzwyczajony, więc proszę zrozumcie to. Wiem, że to jest normalne, jesteście ciekawi, będziecie się pytać bardzo dużo i często, ale odpowiedziałam wam. Walentynki spędziłam po prostu przepięknie, serio. Nie chcę być taka, wiecie, corny, ale serio zakochana <laughs> jestem w tym chłopaku. I zobaczymy się w kolejnym filmie. Bye!
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.